Tomasz Jacher, SolidExpert, witam serdecznie. Tu mam przygotowaną taką normalną ścieżkę dla toczenia wykańczającego. Widać, że podczas obróbki narzędzie nie jest w stanie zebrać całego naddatku. W istocie taka obróbka wymagałaby zastosowania kilku operacji z wybranymi wieloma narzędziami. Mając do dyspozycji maszynę z płynną osią B, mogę wykorzystać jej możliwości do obrobienia takiej geometrii w jednym przejściu. W wersji CAMWorks dwa tysiące dwudziesty pierwszy w operacji wykańczającego toczenia mamy do dyspozycji nową opcję ciągła oś B. Aktywuję tę opcję i wchodzę w ustawienia. Przy wyborze opcji kąt stały narzędzie będzie utrzymywało zdefiniowany kąt prowadzenia, gdzie tylko to możliwe, a pochylało się tylko w miejscach, gdzie nie będzie w stanie inaczej zebrać materiału, albo by uniknąć kolizji. Dla opcji pod kątem do krzywej własności narzędzie będzie pochylone względem obrabianej krzywej o zdefiniowany kąt. Rezultatem będzie przeważnie ruch z większą liczbą pochyleń. W tym przypadku wybiorę sobie opcję stały kąt. Zauważmy, jak narzędzie utrzymuje stały kąt i obraca się tylko wtedy, kiedy nie może w inny sposób zebrać materiału. Teraz dla odmiany wybierzemy opcję pod kątem do krzywej własności, a jako kąt zdefiniuję normalną do krzywej. Zmiana limitów zakresu ruchu pozwoli nam jeszcze bardziej pochylić narzędzie, a odsunięcie uchwytu zadba o to, by nie spotkała nas przykra kolizja między obrobianym detalem a uchwytem.
Możemy też wpływać na to, w jaki sposób narzędzie będzie się zachowywało w ostrych narożach. Kiedy wybierzemy opcję gładki, narzędzie będzie się stopniowo pochylało w miejscach, gdzie krzywe łączą się pod kątem. W tym momencie zdefiniowany przez nas kąt nachylenia narzędzia nie będzie brany pod uwagę w danym segmencie własności. Długość takiego segmentu możemy wyznaczyć parametrami odległość wygładzania, a rozdzielczość kątowa będzie wpływała na maksymalny kąt, o jaki będzie się obracało narzędzie w każdym kolejnym kroku do osiągnięcia docelowej wartości. Z kolei, kiedy zaznaczymy obróć przy zmianie kierunku, narzędzie będzie zmieniało kąt pochylenia w konkretnym punkcie czy narożniku danej własności. Dziękuję za uwagę.